Hej, hej. O nie, zapomniałam tego naprawić. Hej, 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 to Konrad fan Lego. Dzisiaj wam pokażę jakąś taką rzecz, która się, no troszkę dodałem. Tutaj troszkę jest rozwalenie, bo tutaj Wither wparował. Więc to jest trochę lekkie zamieszanie, ale chcę wam pokazać to. Nie to drzewo. Tylko chcę wam pokazać to. Pamiętacie, co tutaj było? Tak, sklep villagerów. Teraz tutaj jest raj dla kotów. <laughs> Dzisiaj takie małe zmianki wam pokażę. Tutaj taka mini farma. I też jest villager. Farmer oczywiście. Są tutaj koty. Oczywiście, że są tutaj koty. Tam jakieś rośliny, o tutaj nawet czerwona pustynia trochę. No taka mała konstrukcja, taki mały wodospadzik tutaj. I chcę wam coś pokazać. Zrobiłem taką kartkę z osiągnięciami, które można zrobić tutaj w Minicrafcie. Nie wiem, dobra, powiem wam to dokładnie. To tutaj stworzenie drewnianej łopaty i kilofu. Zrobienie ciastka, zebranie pszenicy, oswojenie zwierzaka, zenchantowanie dowolnego przedmiotu, wypicie miodu, zasadzenie wszystkich rodzajów drzewa, zebrać wszystkie rodzaje kwiatów, stworzyć golema, tam dalej pograć z owcami w piłkę. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to tutaj są owce. Chodzić po ścieżkach, mieć zepsutą elytrę i zrobić mapę. Ja robię mapę. I tutaj jest kolejna mapa. Zrobić withera. Były withera. Zdobyć skorupę żółwia. Przejście przez wszystkie lasy i te inne. No wiecie. To są te wszystkie. Zebranie sztabki złota i diamentu. Zebranie elitry i sztabki złota. Mieć na sobie wszyściutkie efekty. Przelecieć 1000 bloków do przodu elytrą. Mieć netherite. Stanąć na niebieski lód. Zjeść złote enchantowane jabłko. Zebrać gniazdo pszczół. Zjeść wszystkie możliwe rzeczy. Kupić coś od villagera. Pokonać wszystkich możliwych złych. Bawienie się TNT. Zasadzenie grzyba. Zrobienie najazdu. Wykopanie 10 bloków złotym kilofem.
Zadzwonienie w dzwon, przejechanie się wagonikiem. To jest spakowanie się do shulker boxów, rozpalenie ognia, zebranie głowy creepera, odpalić fajerwerkę, napisać coś na tabliczce, widzieć, jak piorun wali, zdobyć trójząb, zasadzić kaktusa, zebrać muszle, postawić flagę pillagerów, mieć beacona, który daje ci wszystkie możliwe efekty. Jest 30 żelaza, zmarnować ludzika niepokonywania, zjeść popcorn, odrodzić smoka i potem go znowu pokonać, zebranie trzciny, przespać się w domu, mieć enchant na 30 level, odpalić portal do endu, mieć 100. level, mieć 3 szmaragdy, zjeść ciasto, rzucić śnieżką, bawić się redstone'em, rozpalić ognisko, ściąć drzewo, mieć cały zaklęty ekwipunek. No to tyle. No i jeszcze wam, no taki odcinek. Krótki dosyć. Macie 3 sekundy na zostawienie łapki do góry. 3, 2, 1. Mam nadzieję, że każdy zostawił. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to macie 5 sekund na zostawienie subskrypcji. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, kto nie zdążył, to może w kolejnym filmie mu się uda. Kto wie? A my kończymy ten odcinek. Cześć. Cześć. Widzimy się w kolejnym odcinku.